Hej kochani, tutaj Sheti i przyszła pora na zapowiedzi września. Jest ich ogrom. Mój portfel już po prostu totalnie płacze, bo ja już mam w koszyku z zeszłych miesięcy książek chyba za 800, a to, co się dzieje we wrześniu, to po prostu woła o pomstę do nieba. Książek, które wybrałam, przeglądając zapowiedzi, jest chyba z 26, jak nie więcej. Aczkolwiek jest kilka wznowień, więc nie wiem, czy to tak możemy uznać. Może trochę tak, na przykład, słuchajcie, wychodzą do druki cyklu Krucze Pierścienie od wydawnictwa Rebis. Na pewno będę chciała sobie to uzupełnić, bo mam tylko Dziecko Odyna, nie mam dwóch pozostałych tomów, trzeci był ostatnio gdzieś niedostępny, a teraz będą wszystkie, więc to na pewno będzie jeden z moich obszarów zakupowych. Natomiast z takich typowych zapowiedzi, to jeżeli lubicie historię o magii, to tutaj mamy na przykład licencję na czarowanie, to jest polskiej autorki Oli Okońskiej, którą myślę większość osób może kojarzyć z Bookstagrama. Mega fajna okładka, zapowiada się na taką mega fajną, pełną humoru historię o magii, więc na pewno będę chciała przeczytać. No i wydawnictwo Uroboros zapowiedziało książkę Rzeźbiarka Krwi. Zapowiada się tak bardzo fajnie, klimatycznie, może nawet nieco oryginalnie, chociaż trochę mi przypomina te wszystkie takie książki o mitologii afrykańskiej, ale czy faktycznie tak będzie, to nie mam pojęcia. Natomiast ja generalnie bardzo lubię książki z motywem magii, z motywem czarownic, więc te dwa tytuły musiały się po prostu znaleźć w tym zestawieniu. Natomiast jeżeli jesteście fanami grozy, a dokładniej fanami Grahama Mastertona, to w tym miesiącu wychodzą dwie jego książki. Od wydawnictwa Albatros wychodzi Zjawa i ma mega super klimatyczną okładkę. I ja się bardzo cieszę, że Albatros tak ładnie ostatnio wydaje książki Grahama Mastertona. To będzie kolejna, która dołączy do mojego stosu hańby, bo już mam chyba 3 czy 4 książki Grahama Mastertona tutaj do nadrobienia. No i wychodzi Kandydat z piekła od wydawnictwa Replika w pięknym wydaniu. Słuchajcie, twarda oprawa, barwione brzegi. No jak ja to zobaczyłam w zapowiedziach, mówię, muszę to mieć. Zdecydowanie muszę to mieć. To jest coś po prostu, co już mnie woła. Nie? Więc na bank będzie trzeba po prostu po to sięgnąć. Jak dobrze mnie znacie, to wiecie, że ja zawsze w zapowiedziach mam miszmasz i znajdują się książki bardzo różnorodne tematycznie. Nie tylko fantastyka, nie tylko gdzieś tam dark romance ostatnimi czasy, nie tylko thrillery, kryminały, ale musi być też coś popularno-naukowego, o ile coś przykuje moją uwagę. I tym razem moją uwagę przykuła książka Biologia, opowieść o życiu. I być może się nie dowiem z niej nic nowego, ale ja lubię sobie takie książki po prostu czasami poczytać. I z drugiej książki, myślę, też mogę się nie dowiedzieć nic nowego, ale to jest książka o behawioryzmie kotów od właśnie jednej behawiorystki, Weroniki Pejnar, gdzie ja ją bardzo lubię. Jak nie znacie fanpage'a Pure Science, to serdecznie Wam polecam. Naprawdę fajna, konkretna, rzetelna wiedza poparta badaniami naukowymi, co dla mnie jest mega ważne. Zresztą mnie się tam gdzieś marzy to, żeby zostać kocim behawiorystą, bo powiedzmy doświadczenie już mam ogromne, tylko nie mam papierka, chociaż niby nie trzeba, ale myślę, że gdzieś docelowo kiedyś zrobię jakiś kurs na kociego behawiorystę. Myślę tylko, że mój syn jest przypadkiem tragicznym i na niego nic nie działa, ale to jest już inna kwestia. Natomiast jak jesteście fanami mrocznych opowieści, takich klimatycznych opowieści, to pierwszą propozycją, słuchajcie, jest książka Ci, którzy nie śpią od autorki A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Ja pamiętam, że ta książka mi się mega podobała, bo właśnie miała taki mega klimat i była taka trochę nieprzewidywalna, ale przede wszystkim właśnie tam robotę robiła ta atmosfera i jestem przekonana, że w tym przypadku będzie podobnie. I mam podobne przypuszczenia co do książki Avy Wright, to jest autorka Studium Zatracenia, tym razem Lady Macbeth. To jest mega ciekawe. Lady Macbeth jest ciekawą postacią, jeżeli chodzi o twórczość Williama Shakespeare'a. Nie sądzę, żeby to był retelling jakby Macbetha, ale no postać ciekawa, bo taka no trochę psychiczna. Tak naprawdę jakby wiele osób wam powie, że to ona była przyczyną upadku Macbetha, więc coś w tym może być i to jest coś intrygującego, tak myślę, ta tematyka. Natomiast jak jesteście fanami True Crime, to wychodzi kolejna książka o anatomii zła. I gdzieś już ostatnio była taka tematyka, dokładnie taki sam tytuł. A nie, Anatomia zbrodni, a była Anatomia zła, widzicie, to mi się miesza. Ale na jedno wychodzi. True Crime to True Crime. Ja generalnie uwielbiam taką tematykę i też mam już stos hańby tych książek z True Crime. Po prostu nie mam czasu po to sięgnąć. I aż mi serduszko boli, bo ja nawet, wiecie, Mindhuntera jeszcze nie przeczytałam. A naprawdę tematyka 100% po prostu dla mnie. No i wyszła jeszcze, widziałam, fajna książka od wydawnictwa Filia. Ultra przetworzeni ludzie. Czyli dlaczego jemy mnóstwo przetworzonych produktów i czemu tak naprawdę nie możemy przestać. No bo one nas uzależniają, nie okłamujmy się. I mnóstwo produktów w dzisiejszych czasach niestety jest przetworzonych. I jestem naprawdę bardzo ciekawa tej podjętej tematyki w tej książce. Czy dowiem się na przykład czegoś nowego, zaskakującego, jak to wygląda i obawiam się, że po tej lekturze mogę przestać cokolwiek jeść. To może być straszne. Ale tak czasami bywa. Natomiast jak szukacie jakiegoś fajnego fantasy albo spicy romantasy, no to wychodzi na przykład książka Czarna Wiedźma. I nie ukrywam, że tutaj przede wszystkim zainteresował mnie tytuł, bo dobrze wiecie, że ja kocham książki właśnie o czarownicach i myślę, że normalnie gdyby nie ten tytuł, to bym nawet nie zwróciła na tą książkę uwagi, ale zobaczymy. Ja naprawdę mam jakiś taki niedobór takiego fajnego, mocnego, porywającego fantasy. Ja obawiam się, że ta książka nie sprosta moim wymaganiom, ale być może tak jak się nadarzy okazja, to dla oderwania się od rzeczywistości sobie po nią sięgnę.
I podobnie myślę będzie właśnie z tym Spicy Romantasy, to jest Last Dragon King, pierwszy tom nowej serii, gdzie mamy motyw, wiecie, i turnieju, i poszukiwania żony, i tak dalej, więc to już gdzieś tam się niejednokrotnie ostatnio przewijało. Więc nie są to może moje dwa typy must read, ale jak się nadarzy okazja, to tak, wiecie, dla takiego odmurzenia, myślę, mogą się fajnie te tytuły sprawdzić. Natomiast jak szukacie czegoś takiego bardziej konkretnego, lubicie rozbudowane powieści, konkretne thrillery, to tutaj może się fajnie sprawdzić nowa książka Marka Elsberga. Ja gościa bardzo lubię, nawet kiedyś zrobiłam z nim, pamiętam, wywiad na blogu odnośnie książki Helisa i Helisa mi się mega podobała. Zresztą jego poprzednie książki też, jedną mam nawet dalej do nadrobienia. Teraz wychodzi Celsjusz, trochę o takiej, on tak fajnie łączy, wiecie, na przykład motyw zagłady świata z polityką, z takimi różnymi rzeczami, takie trochę sensacji, trochę gdzieś tam takich naukowych ciekawostek, właśnie tych porachunków politycznych, więc to bardzo fajnie ze sobą współgra. No i wychodzi nowa książka J.D. Barkera. Ja lubię naprawdę te książki. Gra na antenie, więc kolejny thriller to jest autor Czwartej Małpy, więc jak Wam się podobało, to myślę, że powinniście sobie sprawdzić kolejne tytuły. Następna książka, słuchajcie, to też jest wznowienie. Ja już ją czytałam tak naprawdę w poprzednim wydaniu. To jest książka Wyborny trup. Ale daję ją tu dlatego, żeby Wam powiedzieć, że ta książka jest porypana. Naprawdę jest bardzo dziwaczna, bardzo specyficzna, kontrowersyjna, myślę. Tak, więc jak lubicie tego typu książki, tego typu tematykę, to serdecznie Wam polecam. To jest dystopia, ale nie taka oczywista dystopia, bo tam ludzie są traktowani jako mięso. Naprawdę tak, wiecie, jakby po prostu oj, kartonik się zarwał pod kotkiem. Tak myślałam, że to się tak skończy, że kartonik długo nie przetrwa. Ale wracając do Wybornego trupa, no to właśnie sam tytuł trochę już nawiązuje do tej tematyki, natomiast generalnie chodzi o to, że chłop, który jest rzeźnikiem, dostaje okaz samicy, ludzkiej samicy, no ale ta samica jest traktowana właśnie nie jak człowiek, tylko jak wyborny trup. Więc no książka porypana, ale podobała mi się, pamiętam jak ją czytałam. Jeszcze w e-booku ją chyba czytałam. Stosunkowo nawet nie tak dawno temu. I myślę, że kolejną porypaną i dziwaczną książką może być książka Listy miłosne do seryjnego mordercy. O dwójce prawdopodobnie zdegenerowanych troszeczkę ludzi, bo jak można pisać listy miłosne do seryjnego mordercy. Co ciekawe, w sumie nie jeden seryjniak miał taką grupkę groupies, nie? Że tam wypisywały im jakieś tam wyznania miłosne. Ale myślę, że to może być ciekawe. Jakby sam tytuł już mnie po prostu zainteresował. Wiecie, że ja lubię seryjniaków i te książki w takim klimacie, więc jakby nie mogłam przejść obok tego obojętnie. Następnie wracamy do klimatów thrillerów i pierwszy to jest Cicha lokatorka. I tu mi się mega podoba w ogóle okładka, bo jest taka, że nie zdradza za dużo, ale zainteresował mnie też opis fabuły, bo tutaj mamy historię o seryjnym mordercy opowiedzianą z trzech różnych perspektyw. Jego córki, ostatniej ofiary I kurde, jeszcze jakiejś nowej partnerki? Chyba tak, jak dobrze kojarzę. Więc to może być coś naprawdę mocnego i konkretnego i bardzo ciekawego. Jeszcze domek na odludziu i tym podobne klimaty, więc zapowiada się bardzo klimatycznie. I coś, co też nie będzie moim must read, ale jak się nadarza okazja, ja po prostu lubię czytać thrillery. Książka Nikt nie może wiedzieć. Ja coś kojarzę generalnie to nazwisko tej autorki, Kate Alice Marshall. Ale chyba nic nie czytałam, ale gdzieś kojarzę też, coś mi się wydaje właśnie, że ja jakąś jej inną książkę też chciałam przeczytać, jeszcze nie przeczytałam, ale ponieważ gdzieś coś mnie tu już w tym tytule i w okładce zaintrygowało, to chyba znak, że trzeba to w końcu zmienić. Skoro jakby dalej intuicja podpowiada swoje, no to może czas najwyższy. Co jest, Lunciu? Kartonik się zarwał? Tak? Kartonik się pod kotkiem zarwał, bo kotek jest grubą parówą. Kotek jest grubą parówą, to się kartoniki zarywają pod grubymi parówami. Tak to czasami bywa, calne moje piękne. Niedługo pojedziemy na halloweenowe zakupy i kupimy kotkom coś halloweenowego. Zostajesz z mamą? Będziemy nagrywać? Nie, to uwłacza twojej godności. Boże, jeszcze wszyscy zobaczą, że matka cię całuje. Boże, że demony mają uczucia. Demony mają uczucia? Czy nie? Czy chochliki mają uczucia i chcą się miziać? Nie chcą, mamo. Nie chcą. Nie znoszą. Dobra, idź, bo wiem, że uwłaczyłam twojej godności. Zdarza się najlepszym. Wracamy do książkowych zapowiedzi. To była szybka przerywka na Lunę, bo Luna rzadko się tutaj tak naprawdę pokazuje. Najczęściej jednak to jest synek. Teraz jeszcze przyszła Nefrusia, ale Nefrusia już jest moim bagażem lotniczym, więc nie będę jej zgarniać. Następna książka Kochać mocniej od Lizy Gardner. Ja bardzo lubię tą autorkę i naprawdę mi się świetnie czyta jej książki, bo są tak przyjemnie napisane, jest fajna tematyka, to wszystko ze sobą dobrze współgra, jest fajny klimat, jest akcja, są fajni bohaterowie. I to są naprawdę jedne z fajniejszych takich kryminałów, thrillerów, po które sięgam ostatnimi czasy, więc jak najbardziej po kolejny również chętnie sięgnę. A kolejna książka to jest coś w klimatach paranormalnych. Książka Paranormalia od Natalii Turskiej, być może ją kojarzycie, bo ona właśnie prowadzi kanał na YouTubie, jest aktywna w mediach społecznościowych jako Paranormalia. I to jest zbiór jakby historii od ludzi, z którymi ona jeździła po Polsce, rozmawiała właśnie o ludziach, którym się przydarzyło coś dziwacznego, paranormalnego. Kocham takie klimaty, totalnie kocham, totalnie w tym siedzę w ogóle od dzieciaka jakby, przez wzgląd na moją mamę, bo ona też jakby gdzieś w tych klimatach się obraca. Więc jak najbardziej chętnie przeczytam, zwłaszcza że dziewczyny po prostu naprawdę bardzo lubię, śledzę ją od jakiegoś czasu. Jest jedną chyba z nielicznych youtuberek, którą oglądam czasami, chociaż ostatnimi czasy mam gdzieś tam na zaległości. Ale mimo wszystko po książkę bardzo chętnie sięgnę.
No i mamy, dobra, wznowienia, słuchajcie, zostawimy na koniec, ale mamy dwie książki od wydawnictwa Vesper. Pierwsza to jest Obcy. Wiecie, że kocham ksenomortki, jakby obcy to życie, ja bym mogła mieć takiego obcego, chociaż pewnie by mnie zeżarł, więc trochę kiepsko. No ale Obcy zawsze musi się znaleźć w mojej kolekcji i bardzo fajnie, że oni wydają coraz więcej tych książek z tego uniwersum. Mega się tym jaram, bo mam tą całą oryginalną jakby te 4 części, mam te następne, więc jakby ta też musi być. Ja po prostu uwielbiam ksenomortki. No i wychodzi książka Yuri Kagawy, Nieśmiertelne zasady. I Boże, jaka to jest starość. Czy wiecie, że ona pierwotnie była wydana 12 lat temu w oryginale, ale świetna okładka, naprawdę. Zresztą dobrze wiemy, że Vesper potrafi w wydawanie książek, bo robią świetne okładki, piękne wydania w twardych oprawach. I właściwie ja zawsze jak widzę zapowiedzi od Vespera, to mam ochotę brać wszystko, co oni oferują, naprawdę, bo to jest po prostu sztos, jak te książki wyglądają. No ale jeżeli chodzi o wznowienia, to słuchajcie, przede wszystkim wychodzą 3 pierwsze tomy Szklanego Tronu w miękkich oprawach teraz, ale w innych szatach graficznych. Ja kocham Szklany Tron. Doskonale o tym wiecie, że Szklany Tron to życie, to jest moja ulubiona seria od Sarah J. Maas, to jest seria, którą ja zawsze przeżywam. Rowan jest moim książkowym mężem, Aelin to jest moje alter ego i po prostu totalnie kocham Szklany Tron. I tak nawet teraz zrobię reread. Kupiłam to w twardych wydaniach od Uroborosa. No i raczej tego kolejnego już nie kupię, ale jakby co, to daję po prostu znać, że są. Bo ja mimo wszystko jestem fanką tych takich pierwszych okładek, jeżeli chodzi o Szklany Tron. No nie mówię, to wygląda ładnie, ale ile wydań Szklanego Tronu mogę mieć? No ja wiem, generalnie mogę mieć ogrom, nie? Ale no póki co jestem raczej nastawiona, że nie będę kupować kolejnego, chociaż może kiedyś jak się nadarzy okazja, to żeby było, po prostu, no, żeby było. Natomiast jak chodzi o wznowienie, które mnie bardzo cieszy, ale to myślę, że już wiecie, to jest Gwiazda Zaranna, to jest trzeci tom Red Rising, które przejęło po prostu od Drageusa wydawnictwo Magii. Oni też to wydają w bardzo piękny sposób, bo w twardych oprawach, z barwionymi brzegami, to jest trzeci tom. I generalnie, jeżeli jeszcze nie znacie historii Darrowa, to musicie to zmienić jak najszybciej. Naprawdę, zwłaszcza że jest okazja mieć to wydanie takie piękne tej serii, a książka jest naprawdę świetna. To jest tak niedoceniany science fiction. Och, przegenialne, naprawdę. Ja mega polecam Red Rising i też czekam, aż będę mieć po prostu wolniejszą chwilę, żeby sobie wrócić do tej serii i czytać ją na nowo po prostu w tym wydaniu od wydawnictwa MAG. Mam 2 tomy, trzeci też na pewno się znajdzie na mojej półce. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, na jakie książki czekacie w tym miesiącu, co będziecie czytać, może co Was innego zainteresowało, czego ja nie zauważyłam, być może ominęłam. Bo tak jak mówię, był tego ogrom. Dzięki za oglądanie i do następnego.